Witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marcin Duran, a dzisiaj w związku z tym, że w bardzo niedalekiej okolicy mojego miejsca zamieszkania w Polsce z rodzinnego domu e, znajduje się bardzo ciekawy obiekt. Tym obiektem jest spichlerz, który znajduje się w Ryglicach. Spichlerz Dworski datowany jest na rok tysiąc siedemset pięćdziesiąty szósty. Prawdopodobnie jest to jeden z najstarszych budynków architektury drewnianej w okolicy. Dzięki uprzejmości pani dyrektor z Gminnego Ośrodka Kultury w Ryglicach mam możliwość między innymi pokazać wam ten spichlerz w środku. Dlatego też zapraszam was do środka i do oglądania. Wchodząc w tego typu miejsca mamy wrażenie, jakbyśmy się cofnęli w czasie. Czasy może dla niektórych nas odległe, lecz dla naszych dziadków czy pradziadków było to codziennością. Dawniej nie było wyszukanych miejsc. Ludzie na wsiach radzili sobie w sposób taki prosty. Trzeba było pracować w polu, trzeba było ugotować, trzeba było posprzątać. Życie codzienne, nic nadzwyczajnego. Ale wchodząc w takie miejsce, mamy wrażenie właśnie, jakbyśmy się cofali w tym czasie. Mamy możliwość zobaczyć to, w jaki sposób kiedyś wszystko funkcjonowało. Zobaczyć, jak kiedyś wyglądały Ryglice na fotografiach, które nawet są umieszczone na ścianie, poprzez rzeczy, których używali dawniej mieszkańcy. Jest to bardzo interesujący obiekt, który znajdziemy przy szkole w Ryglicach. Czasami są organizowane tutaj jakieś spotkania. Jest do tego przygotowana odpowiednio sala, która znajduje się na piętrze. Budynek jest naprawdę bardzo interesujący. Pod względem wykonania, jak i jego wykończenia. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Możecie wypowiedzieć się w komentarzach. To już jest wszystko w dzisiejszym materiale. Bardzo się cieszę, że byliście i obejrzeliście, a zarazem mam nadzieję, że Wam się materiał spodobał. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby zwiedzać i podróżować. Nie siedźmy w domu, nie siedźmy na kanapie, dlatego też nie przedłużając dłużej, zapraszam Was do następnego odcinka, który będzie w niedługim czasie i do zobaczenia. Siema i cześć!